Patryk, pięćdziesiąt osiem trzydzieści dwa z Unibaksem Toruń, Falubaz wraca do gry?
Falubaz cały czas wraca do gry, ile razy mam mówić, że bo kibice cały czas nas stawiają pod ścianą, że jest niedobrze, niedobrze. Ja uważam, że cały czas jest dobrze. Trafiamy tam, gdzie przegraliśmy teraz ostatni mecz we Wrocławiu, było to spowodowane tym, że Wrocław jest u siebie naprawdę mocną drużyną i nie podołaliśmy im po prostu. A jeśli chodzi o nasze występy, to jest cały czas dobrze. Wygrywamy na swoim torze to, co mamy wygrywać i tu nie widzę żadnych jakby braków u nas.
osiem plus dwa, rewelacyjny występ.
No staram się robić co mogę. W tym sezonie jakoś to idzie w bardzo dobrym kierunku i fajnie było przekroczyć w końcu tą dyszkę tak pewnie, ale <laughs> powoli, powoli.
Teraz przed nami mecze w Bydgoszczy i w Częstochowie. Jak się na nie zapatrujesz?
No jak się zapatruję, no trzeba wygrać, no tylko to nas jakby tam, znaczy nie wiem, jak tam to wygląda w tabeli, jednak przydałoby się wygrać na wyjeździe dwa mecze, na pewno by to wzmocniło nasze tutaj morale, wszystko by szło jeszcze w lepszym, nie wiem, <laughs> czymś lepszym.
W sobotę czeka Ciebie pierwszy finał Mistrzostw Świata Juniorów. Ostatnio wygrałeś w Gdańsku turniej Zaplecza Kadry. Z jakimi nastawieniami jedziesz na ten pierwszy finał?
Z jakim nastawieniem? No fajnie byłoby powtórzyć to co z treningu punktowanego, jednak myślę, że będzie o wiele ciężej. Bo dwa tygodnie temu jak startowałem w Gdańsku, to nie byłem zadowolony z występu, mimo że awansowałem do finału Srebrnego Kasku, ale ten trening ostatnio w piątek jakoś mnie psychicznie zmobilizował do optymistycznego myślenia na ten tor i w ogóle. Bo mówię, tor w Gdańsku jakoś nie leży mi i co będzie w sobotę, to będzie. No nic nie mogę obiecać, będę się starał pojechać jak najlepiej.